Ponad dwadzieścia lat już uczę matematyki, a ciągle istnieją takie mnożenia w tabliczce mnożenia, których do dziś nie pamiętam. Ale nie mogę wam powiedzieć, których, bo, bo się wstydzę po prostu. Ale liczenie nie jest tak naprawdę domeną matematyków. Domeną matematyków jest wymyślanie sposobów, żeby coś zrobić. I tak na przykład, jeśli chodzi o mnożenie przez dziewięć, kiedy wymyśliłem sobie tę metodę, o której wam teraz powiem, tak już bez problemu potrafię całą tabliczkę mnożenia z dziewiątkami i nawet większe mnożenia przez dziewięć jestem bez problemu w stanie zrobić. Popatrzmy sobie na taki prostokąt o wymiarach x na dziesięć. No, on ma pole dziesięć x. Jeżeli sobie teraz ten dolny odcinek rozbijemy na dziewięć i na jeden, to możemy go podzielić na dwa takie prostokąty, z których jeden ma pole dziewięć x, a drugi x, a całe pole było dziesięć x. Innymi słowy, geometrycznie uzasadniliśmy, że dziewięć x to jest dziesięć x odjąć x. No i tak na przykład dziewięć razy osiem to będzie dziewięć, osiemdziesiąt minus osiem, czyli siedemdziesiąt dwa. dziewięć razy trzynaście, no sto trzydzieści odjąć trzynaście, czyli sto siedemnaście. dziewięć razy trzydzieści cztery, trzysta czterdzieści odjąć trzydzieści cztery, czyli trzysta sześć. dziewięć razy sto siedemdziesiąt cztery, sto, tysiąc siedemset czterdzieści odjąć sto siedemdziesiąt cztery, tu się trzeba chwilkę zastanowić i to wychodzi tysiąc pięćset sześćdziesiąt sześć.